Cześć, witajcie, z tej strony Exotic i to jest przegląd najnowszych aktualizacji Minecrafta 1.3. Zacznijmy może od samego trybu kreatywnego. W tym zmieniło się tylko, znaczy nie tylko, cały ekwipunek, tak to nazwę, zostały zmienione na kategorie, wszystko podzielone, żeby łatwiej nam było znaleźć. Zostały dodane też potki, miksturki. I można nawet wejść tutaj do swojego ekwipunku, założyć zbroję, usunąć to, co tu się ma. Można też wpisać nazwę danego klocka, żeby go wyszukać. Na przykład byle albo literę pierwszą, albo coś, obojętnie. A samego trybu kreatywnego zmieniło się jeszcze, jak się pływa, znaczy jak się lata w wodzie, to woda już nie przeszkadza w tym wpływaniu. Oj. O, nie spowalnia woda. Może wykopię jeszcze jedno. Jak widzicie, nie spowalnia, jest wszystko git. Nowo dodanymi blokami są bloczki do lin i same liny, jak widzicie, te sznurki potykacze tak zwane. To są one, działają na tej zasadzie, że ich praktycznie prawie nie widać. Najlepiej to jest do pułapek. I jak ktoś wchodzi, przechodzi po tym, to uruchamia te dozowniki i strzelają w nas. A liny to są po prostu nić. Klikamy prawym przyciskiem myszy. Jest. A jeżeli nie chcemy, żeby nas to zabiło, albo przeskakujemy. O, chyba się nie da nawet tego przeskoczyć. No, przeskakujemy, albo można to też nożycami. Ale to na kreatywnym niestety nie działa. Pokażę wam takie, pokażę wam później. Takie potykacze można znaleźć w świątyniach, które omówię później. No i to na tyle z nowo dodanych rzeczy. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć o tym, że kakao zmieniło teksturę, ale to później się dowiecie, znaczy później wam wyjaśnię, co do czego, z czym to się je. Jeszcze doszło księga z piórem. Księga z piórem służy do zapisywania różnych rzeczy.
Zapisuję, ona ma 50 stron. Na każdej można coś zapisać, można zmienić wers i tak dalej. Aż do 50 strony. Można kliknąć gotowe, jak się ją otworzy, to będzie to napisane, albo można ją podpisać. Jak się ją podpisze na przykład, bo ja wiem, księga, zapisz i zamknij i ją teraz można tylko czytać, a już nie można w niej nic zmieniać, nic zapisywać. No ona wygląda tak, jest zwykła książka, jak się rzuci. Otwiera się prawym przyciskiem myszy. Następną wprowadzoną zmianą są świątynie. Te świątynie można spotkać na pustyni i w dżungli. One się będą różniły wyglądem, budową. Ale za to wszystkie świątynie mają ukryte przejścia, ukryte pomieszczenia, w których można znaleźć coś cennego. Pokażę wam jedną z nich, później zaprezentuję drugą świątynię. Świątynie czasami są zakopane i jest większa frajda w odkopywaniu ich. I z nich można czerpać surowce takie jak sandstone albo wełna. Tutaj ta akurat ma dwie wieżyczki i jedno pomieszczenie u góry. Te wieżyczki się praktycznie niczym nie różnią, a tutaj te pomieszczenie jest takie jakby do oglądania z góry. A najciekawsze jest pod tą niebieską wełną. Jest ukryte pomieszczenie. Do niego można się dostać na dwa sposoby. Albo zrobić schodki po boku, albo po prostu wylać tutaj wodę. Ja się nie będę bawił w schodki, to jak wy chcecie, to sobie zrobicie tak dookoła na dół, a ja sobie zejdę wodą. Gdzie? Dobra. Trzeba uważać, żeby nie stanąć na płytce. I jak widzicie, tutaj są skrzynie. W tych skrzyniach są różne ciekawe rzeczy, typu złoto, żelazo, szmaragdy, diamenty czasami. O, jak widzicie, surowe mięso. Odłożę, bo mi to jest potrzebne. Też ciekawą rzeczą jest ta płytka. Zaprezentuję, co jest. Zaprezentuję wam, co ona robi. Charakterystyczny syk.
Jak było można się domyślić, jest to pułapka. I to by było na tyle z tej świątyni. Kolejną świątynią są świątynie dżunglowe. Jak sama nazwa wskazuje, można je znaleźć tylko w dżungli. Są zazwyczaj tak schowane i jak świątynie na pustyniach mają ukryte przejścia. Taka świątynia się praktycznie niczym nie różni od tamtej. Różni się tylko jedynie budową i materiałów, które są zbudowane. A jak tamta świątynia, jak na pustyni, też ma jedno piętro wyżej do obserwowania i jedno piętro niżej. Tutaj są pułapki. Jak widzicie, o już mnie uderzyła. Jak widzicie, jestem potyka, co wcześniej pokazywałem. Można albo przejść tą stroną, wtedy nic wam nie zrobi. Albo po prostu zniszczyć i mamy nitki. I idziemy tutaj. Tu mamy skrzynię. Ze skrzyni można zabrać rzeczy. I nie nadepniemy na ten. Można też zabrać stąd. I sobie iść. Przy okazji można też strzały zabrać. Ale też ciekawą rzeczą są ukryte przejścia. Ukryte pomieszczenie. Jak widzicie, są tutaj dźwignie. Jedna dźwignia zupełnie nic nie robi, nie ma żadnej pułapki, ani nic. Ale pozostałe dwie dźwignie to są klucze. To są takie kody. Trzeba wstukać taki odpowiedni kod, żeby nam się otwarło przejście, tajemny pokój. A kod to jest następujący. Dół, dół, góra, dół, góra, góra. I mamy otwarte przejście. O dziwo, przejście nie jest nigdzie tutaj na dole, tylko tutaj u góry. I w nim tutaj już nie spotkamy żadnej pułapki. Mamy skrzynkę i zabieramy rzeczy ze skrzynki. Można też zabrać pistony, można zabrać redstone. Wszystko nam się może przydać, co tutaj jest. Jak widzicie, są tu bardzo ciekawe i przydatne rzeczy. Kolejną nowo wprowadzoną zmianą są domki na pustyniach. Te domki są z piaskowca. Jak widzicie, one tylko na pustyniach są, zmieniają kolor. I tak to poza tym się niczym nie różnią. Wszystko jest to samo, tylko z zewnątrz się zmieniło. Ja z wieśniakami, jak wspominałem już wcześniej, można handlować. Można znaleźć, jak widzicie, różne cenne rzeczy.
O, nawet motykę mam. Nawet, widzicie? O, motykę. Ja nie chcę motyki. Nie chcę motyki. Chcę miecz. A. Dobra. I różne rzeczy, jak widzicie. I różne, nie trzeba tylko szmaragdem. Można, jak widzicie, żwirem i szmaragdem, albo samym żwirem, albo piaskiem. O, jak widzicie, nawet złoto jest. Kolejną zmianą jest same ziarna kakao. Jak widzicie, pomiędzy poszczególne ziarna została dodana przezroczysta tekstura. Kakao można zdobyć na trzy sposoby. Pierwszy z nich to w skrzynkach, w mob spawnerach. Drugi sposób to z liści. Z liści nie zawsze wypadną, z liści drzew dżunglowych. A trzecią, najłatwiejszą sposobą są po prostu są te rosnące na drzewach. W zależności od wielkości nasion kakao wypada różna ilość nasion kakao. Z takiego małego wypada tylko jedno, z takiego największe, to jest największe, wypadają aż trzy. Zależy od 2 do 3 bodajże. I są jeszcze średnie, z nich one też wypadają tylko jedną. Kakao można normalnie sadzić, będą rosły i można z nich zbierać z powrotem nasiona kakao. Kakao się przydadzą do ciastek, nic więcej. Kakao praktycznie są bezużyteczne tylko do ciastek. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.